Witam na kanale Gotuj z Maszką. W tym krótkim odcinku pokażę Ci, jak można zrobić w szybki sposób domowy twaróg. Zapraszam do oglądania. Do garnka wlewam litr mleka i stawiam do gotowania. Następnie z cytryny wyciskam sok. Czekam, aż mleko zacznie się gotować. Mleko zaczyna się gotować, teraz trzeba pilnować. I zobacz, jak się zaczyna podnosić piana, w tej chwili wlewam sok z cytryny i intensywnie mieszam. Teraz zmniejszam temperaturę i zostawiam na pięć minut do gotowania. Garnek przykrywam pokrywką i odkładam na pięć minut. Następnie trzeba przecedzić twaróg. Ja robię to akurat w taki sposób.
Mm, ładnie wygląda ten twaróg. Zobaczymy, jak smakuje, bo robiłam pierwszy raz. W taki sposób odkładam na bok do ostygnięcia. Na twaróg nie wstawiałam żadnego talerzyka, bo chciałam, żeby twaróg był wilgotny. Szczerze powiem, jestem bardzo zadowolona z tego przepisu. Twaróg jest taki, jak kupuję w sklepie. Jeśli Ci się podobają moje pomysły, subskrybuj mój kanał. Dziękuję wszystkim bardzo za wsparcie mojego kanału.